No zaczniemy trzecie wejście trochę inaczej. W trzeciej odsłonie witają Was słonie.
Słonie.
Tak zostaliśmy właśnie nazwani przez nasze koleżanki. Kasia z nami została z przyczyny, o której zaraz powiemy, z racji tego, że dziewczyny, Monika Niewiadomska, nasza wspaniała prowadząca, dziewczyny stwierdziły, że będzie mała konfrontacja poglądów damsko-męskich.
Dzień dobry.
Ja już się tego boję.
Początkowo mieliśmy zostać w trójkę tylko z Moniką, Kasia już miała odchodzić, aczkolwiek spodobało jej się tak bardzo, że postanowiła zostać jeszcze na chwilę.
Bardzo dobrze.
Ta kanapa wsysa, wiemy, tu jest miło, przyjemnie, dlatego zostajemy razem w czwórkę do samego końca programu.
Wsysa, wsysa.
Co więcej, w przerwie rozmawialiśmy na temat różnic między kobietami a mężczyznami i w tym momencie nasze dziewczyny zmówiły się, że we dwie naskoczą na naszą biedną dwójkę prezenterów. Na mnie i na Sebastiana.
Zaczęły od tych, zaczęły od tych słoni, że my e, razem z Adamem wyglądamy jak słonie, więc w trzeciej odsłonie.
Jak dwa słonie, po prostu słonie nie chciał po prostu.
Dlaczego słonie właśnie, Moniko?
Dlaczego? Siedzieliście obok siebie i dość niefajnie to wyglądało, e, więc y, trzeba jakby was udekorować w piękne kobiety i oto jesteśmy. Dlatego też zostałyśmy we dwie.
Sugeruję, że Adam jest gruby. <laughs>
<laughs> Nieprawda.
Ale przejdźmy do tematu, tematu, który już e, dosyć, dosyć męczy facetów i, i denerwuje kobiety, różnice między kobietami a, a mężczyznami. E, Kasia chce coś powiedzieć o kwiatach. Właśnie, to jest, tak, tak powiedziała.
Tak, oczywiście, oczywiście.
A zapomnieliśmy powiedzieć o kwiatach, o kwiatach, o kwiatach.
Musimy powiedzieć o kwiatach koniecznie. E, no powrót do tradycji, tak? No, pro, no wszystkie kobiety kochamy kwiaty. Proszę mi pokazać kobietę, która powie, ja nie lubię kwiatów, bo trzeba je, nie wiem, podcinać, zmieniać wodę i w ogóle nie pasują mi do wystroju. Wszystkie kobiety kochamy kwiaty. Mężczyźni o tym się, o dzisiaj o tym zapominają i to jest, to jest, to jest straszne. To jest straszne. Dlaczego w takich prostych gestach e, zapominają właśnie iść do kwiaciarni, kupić bukiet kwiatów, nie czekając na okazję.
Tak po prostu, bez okazji, dokładnie.
Zdobyć, zdobyć serce kobiety. Czy, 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 czy yy, chce się ją adorować, czy chce się ją zdobyć.
Mhm.
E, nie jest to ani nic banalnego, jest to, jest to romantyczne, jest to powrót do tradycji. E, wszystkie kobiety kochają kwiaty jak, jak Chanel wprost, więc y, ciężko naprawdę chyba znaleźć kobietę, żeby powiedziała, nie, ja nie lubię kwiatów.
Koko lubi kwiaty.
No tak, ale również kobiety po pewnym czasie już uznają, że jeżeli dostają te kwiaty, to zapala się tam żaróweczka w głowie, taki pomysł i nagle oho, dostałem kwiaty, coś się stało.
Na pewno zależy, tak? Drugiej osobie, bo nie każdemu dajemy te kwiaty i
To jest oznaka tego z jednej strony, że może
Wiesz co?
Ale to chyba wasza wina, bo wy nas przyzwyczajacie do tego, że e, dajecie nam kwiaty tylko ósmego marca i w dzień naszych
zależeć.
okazjonalnie.
urodzin.
I jeszcze imieniny
Nie.
I w momencie, kiedy, w
wchodzą w grę.
Urodziny?
momencie, kiedy wracacie do domu i myślicie o swojej kobiecie w taki sposób, kurczę, fajna ta kobieta moja, kupię jej kwiaty. I, i te kwiaty przynosicie nam od tak, raz na trzy lata, No to słuchaj, nie spodziewaj się tego, że, że będziemy myślały, faktycznie nas kocha i przynosi te kwiaty od tak. Od razu zapala się czerwona lampka, mm, coś zrobił.
Są też inne święta państwowe. Dzień kolejarza, <laughs> Dzień dziecka, Dzień ogrodnika, Dzień listonosza.
Dzień dziecka. Ale słuchajcie, te kwiaty, te kwiaty to jest coś takiego, co po dwóch, trzech dniach to zwiędnie. Ale czy nie uważacie, że ważniejsze są uczucia okazywane w nieco inny sposób, a nie
I gesty, o których mówiła Kasia.
W jaki sposób?
dam ci kwiata i kobieta rada.
Właśnie.
No to no, trochę coś, coś nie tak.
Trochę nie tak. My jednak przynosimy te kwiaty. Może
No ewentualnie możesz mi dać pierścionek z brylantem.
Na przykład.
Ty masz od tego swojego faceta, słuchaj.
<laughs> Ale to już większa inwestycja.
są dwie strony medalu. Tak podchodząc do tego, rzeczywiście naprawdę możemy dawać kwiaty często. W tym momencie, jeżeli nastąpi sytuacja, że nie będziemy w stanie któregoś razu przynieść tych kwiatów, to kobieta może to odebrać jako problem. O, bo wcześniej dostawałam regularnie, czemu nie dostałam teraz? Tworzy się problem. Jeżeli przynosimy kwiaty okazjonalnie albo trochę więcej niż okazjonalnie, to zapala się żarówka w głowie. Oho, może spotkał się z inną kobietą, może coś zrobił.
Może ma coś na sumieniu.
Tak, może przeprasza w ten sposób, więc i tak, i tak jest niedobrze.
Oczywiście wszystko robimy w takich rozsądnych, y, czasowych odstępach, tak? Y, nie mówimy tutaj, że to musi być regularnie, raz w tygodniu, ale nie mówimy też raz na trzy lata, że potrzeba wielkiej okazji, żeby przynieść tej kobiecie kwiaty i wtedy faktycznie nie wiemy w ogóle, co się stało, tak? Dostałam kwiaty, wcześniej ich nie dostawałam. E, wszystko, żeby tak było wypośrodkowane. Raz na jakiś czas. Nie robić zbyt dużych odstępów, natomiast nie zapominać o tych kwiatach. No, uważam, że to nie jest nic takiego.
To ja mam pomysł.
Dla kobiety to jest bardzo chyba ważne nawet, bo, bo to jest też taki, taki gest adoracji troszeczkę.
Daj kwiatka. Mamy.
<laughs>
Ja od razu cały wazon
Ja myślę, że gdybyśmy dostawały, gdybyśmy dostawały te
Oj,
dla Kasi.
kwiaty codziennie, to, to taki pan chyba też by nas troszkę zemdlił.
dziękuję.
Tak mi się wydaje.
Tak.
No to razem z Sebastianem mamy świetną
Tak. Nie może być przesłodzone.
Mhm.
propozycję. Równo, tak równomiernie rozkładamy to w czasie.
Równomiernie, tak.
Urodziny są co rok, imieniny również, Dzień Kobiet tak samo.
Imieniny co rok.
To tak akurat lub.
Ale wiesz co?
Święta państwowe jeszcze możemy zaliczyć, słuchaj, też można by
Tak.
Bardzo fajnie, że podjęliśmy ten temat kwiatów, bo tak naprawdę nie chodzi tutaj tylko o kwiaty.
było.
W ogóle chodzi tutaj o gest, okazywanie, że nadal kocha się tę osobę i to, że jesteśmy ze sobą trzy lata, czy to, że już jesteś moją żoną, to nie znaczy, że przestaję cię zdobywać, tak?
Mhm.
Więc myślę, że nie potrzeba kwiata, żeby powiedzieć po prostu chociaż raz w ciągu dnia, że cię kocham. Bo to też jest bardzo ważne.
No i właśnie tutaj diabeł tkwi w szczegółach. Te najprostsze rzeczy nam przychodzą z największą trudnością.
Mhm.
Czyli te gesty,
I to jest chyba taka recepta też.
Mhm.
w które wliczają się te skromne podarunki regularnie wręczane oraz słowa taktownie wypowiadane. Ja bym teraz, ja bym teraz właśnie przeszedł do słów odnośnie tego, o czym mówimy. Czy w rozmowie z kobietami, na przykład mężczyźni, ja, Sebastian, Miron, który jest również z nami, jeżeli rozmawiamy z wami, Prawda, za każdym razem prosto w oczy, szczerze o wszystkim, czy jednak ważyć słowa, które wypowiadamy, tak żebyście nie odbierały ich opatrznie.
Mhm.
Czy na przykład pytanie, yy, czy ta dziewczyna jest ładna? No, jest ładna, ale ty jesteś najpiękniejsza. Czy to jest pic na wodę? Czy jak wy to odbieracie? Czy właśnie prawda, fałsz, szczerość do bólu?
Wiesz co, to jest bardzo, bardzo dobre, bardzo dobre pytanie, bo y, mój partner na szczęście tego nie ogląda, więc mogę wam się wygadać.
A skąd wiesz?
A tu buch!
A <laughs>
E, a tu Bóg mamy cię.
Pozdrowienia dla partnera Moniki, który jak na złość to ogląda.
<laughs> Dzwoniłem przed programem, to ogląda.
Ale będę mówić absolutną prawdę i tylko prawdę. Także niczego nowego się nie dowiesz. E, on mnie nauczył fajnej rzeczy. E, bycie brutalnym, brutalnie szczerym zawsze. W każdej sprawie.
Do bólu.
Tak? Czyli e, na pytanie, kochanie, czy ta pani ci się podoba, bo cały czas ją obserwujesz? Tak, podoba mi się, fajna babka. Mam mega klasę. No i co z tego? Mnie też się podoba, podoba milion mężczyzn, który spotykam na ulicy. Także
I jemu to nie
Dobrze, że
ja jestem
przeszkadza.
tego nie ogląda.
absolutnie, także ja jestem absolutnie za, za szczerością.
Kasiu?
Ja chyba tutaj właśnie popieram, bo nawet jeżeli zaczniemy się bawić w pseudoszczerość, że coś ominiemy, coś naciągniemy, to i tak wszystko pójdzie, później w-, w-, wyjdzie, tak.
Kłamstwo ma krótkie nogi.
Niepotrzebnie będzie się nawarstwiać i niepotrzebnie pojawi się konflikt, który jak zacznie się rozwiązywać, wracać do przeszłości, wyciągać, to chyba nic dobrego raczej z tego nie wyjdzie. I, y, brutalność jedna, no ale efekt końcowy jest dużo lepszy, tak?
No tak, ale z drugiej strony, jeżeli padnie takie pytanie ze strony kobiety, czy ta pani ci się podoba, my odpowiemy, że tak, podoba się. To za chwilę może paść drugie pytanie. Tak, to może niż ja, to może wolałbyś iść do niej i
A co ma takiego lepszego? Dokładnie.
A ja myślę,
spotkać się z nią.
Ale patrz, widzisz, ja się z Adamem, to nie było przedyskutowane przed, yy, przed wejściem na wizję.
o.
My się rozumiemy. No.
A tam czyżbyś miał jakieś doświadczenia z takimi damami?
O!
Nie, absolutnie, nie miałem żadnych takich doświadczeń. Tylko tak prowizorycznie przyglądamy się temu tematowi.
Ja myślę...
Ale czy tak nie jest? Powiedzmy sobie szczerze, czy tak nie jest? Bo oczywiście mamy tutaj dwie kobiety, które do, na pewno są różne. Tak jak każda kobieta jest inna zupełnie. Ale powiedzmy sobie szczerze, takie sytuacje się zdarzają, więc opowiadanie i rozmawianie w otwarty i szczery sposób jest takim jakby wsadzaniem siebie samego na minę jednak.
Mhm. Ale to buduje zaufanie. To buduje zaufanie, gdzie, e, nawet jeżeli pojawi się takie drugie p-, pytanie, gdzie, co uważam troszeczkę za skrajne, no ale przy-, z-, załóżmy, że się pojawi, e, to nie zaburzy tego zaufania. Jeżeli wszystko jest oparte na szczerości, no to...
Ko-
Wiesz co, tutaj bardzo ważną rzeczą jest to, żeby ta kobieta znała swoją wartość.
Mhm.
E, bo nawet jeśli zada takie pytania swojemu mężczyźnie, czy ta kobieta jest fajna, a może byś ją wolał, a może nie, to z tyłu głowy powinna mieć, czy ja jestem też taka fajna, niczego mi nie brakuje.
No.
Kobiety lubią się porównywać i właśnie to może być taka y, niebezpieczna woda, że ja stwierdzę, że rzeczywiście ta kobieta jest bardzo atrakcyjna i w tym momencie Moja druga połowa może... Uff, ona jest atrakcyjna, to co ja mam takiego złego? Więc ja tu
I w tym momencie rodzą się dodatkowe myśli, które gdzieś tam jak chochliki zostają z tyłu głowy i potem właśnie z tego również rodzą się problemy.
zapiszę się na siłownię, bo chcę być chudsza, szczuplejsza.
I takie, powiedzmy, niejasności. Czy nie?
Ja myślę, że tutaj już za bardzo się zagłębiacie w problem i próbujecie przedstawić kobietę jako kompletną psychopatkę,
Mhm.
Nie, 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 nie.
co jest
Nie, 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 w żadnym
Absolutnie
absolutnie <laughs> nieprawdą.
wypadku, w żadnym wypadku. Bez kobiet ten świat byłby po prostu nudny.
nic z tych rzeczy. Sam, same fakty, same fakty, żadnych...
Same czyste fakty, nadal korki.
To prawda.
<laughs>
<laughs> To prawda, że kobiety to są wariatki. Niezłe wariatki, ale jak
Ale wy je
Pozytywne.
zaznaczyliście, pozytywne, i jak zaznaczyłeś
kochacie. Także
Pozytywne.
wcześniej, że bez nich świat byłby bardzo nudny.
Bardzo nudny.
Mhm.
No właśnie, rozmawialiśmy o sposobach podrywu. Tutaj Kasia nam powiedziała o, o różnych ciekawych sytuacjach z jej życia. E, Zapytam ciebie, bo ty jeszcze w tej rozmowie nie uczestniczyłaś.
Nie pytaj.
nie pytaj.
<laughs>
Najdziwniejszy, najbardziej niefajny, nieudany podryw w twoim życiu. Nie wiem jaki na przykład.
E, wiesz co, nie chciałam, żebyś mnie o to pytał, dlatego że mnie mężczyźni nie podrywali. Naprawdę.
Sama ich podrywałaś.
Uuu.
<laughs> Zaprzecz, zaprzecz.
Eee,
<laughs>
Mm.
także trudno, trudno tutaj, e, nie mogę sobie przypomnieć, e,
Nie było zaprzeczenia, że nie.
że sama podrywałam.
Aha, tak.
E,
Ale nigdy ci się
Aha.
wiesz co?
nie zdarzyło, że, że facet by...
Ale że to nic złego.
Czy mogę pani postawić e, drinka?
Jest bardzo możliwe, bardzo możliwe, że byłam startupowcem w tych, w tych kwestiach i gdzieś tam jakieś oczko puściłam, tak? Czy tam złapałam pana wzrok. Eee, trudno.
Tak jak teraz łapiesz Sebastiana?
To... Look into my eyes.
I'm looking.
Czyli w dalszym ciągu wychodzi na to, że do kolejnych wad mężczyzn doliczamy to, że jednak są nieśmiali do tego, aby pierwsi nawiązali kontakt, tak?
<laughs>
Często jest tak, że to kobieta musi być tą osobą dominującą, która mimochodem, delikatnie sama rozpocznie znajomość z mężczyzną.
Mhm.
Ale widzisz, z drugiej strony yy, yy, podobno kobiety nie lubią facetów zbyt pewnych siebie. Nie mówię tu o, o, o aroganckich facetach, tylko że jak facet jest zbyt pewny siebie, widać to po nim, to
Oj, to prawda. Mhm.
Kobieta jest zdominowana troszeczkę.
kobieta się... Właśnie. I, i jak tu znaleźć ten, co mówiliśmy, takim złotym środku?
Złoty środek.
Bo chcielibyśmy w ciągu tych jeszcze dziesięciu minut programowych znaleźć złoty środek, a jak na razie ani środka, ani złotego. Nie, no,
No złoty będzie, jak, mi, jak kupisz mi ten pierścionek.
A, no tak, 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 tak.
<laughs> Eee, kurczę, to jest trudna sprawa. Mm, nie wiem, pomocy.
Braveheart. Szarmancki, humorystyczny, cocker spaniel, owczarek i pitbull!
Cocker Spaniel, owczarek, Rottweiler.
Ojej.
A u Moniki?
Eee, ja mam pytanie do Kasi.
Mhm. Słucham.
Zamienię się na chwilę w prowadzącego. Jakie, jaki podryw zrobił na tobie wrażenie?
Jakie zrobił na mnie wrażenie?
Właśnie, mówiliśmy o podrywach, które nie zrobiły wrażenia, ale yy,
Mm.
No właśnie, bo to jest, to jest dobre pytanie.
tak.
Mm, Wiesz co, to jest chyba e, rozmowa nie na ten odcinek już. <laughs>
Dlatego, że...
Nocne pasmo.
Z, z, zahacza o taką intymność troszeczkę. Um, był to mężczyzna, który w mojej hierarchii, nie oszukujmy się, każdy ma w głowie jakiś tam casting, gdzie sobie odhaczamy punkty, tak?
Jasne.
E, tu już jak prawie w rozmowie z, z, z kolegą też już było dobrze, że nie popełnił żadnego błędu, gdzie nie było to na
Mm.
Prawie.
wizji. I tak samo było z, z owym partnerem, gdzie faktycznie rozmowa, pierwsze wrażenie, e, pierwsza randka, e, gdzie był szacunek, gdzie był, e, gdzie był savoir-vivre podstawowy.
Mm.
E, było to wszystko takie wysublim-, wysublimowane, wypośrodkowane. E, odsuwanie krzesełka, otwieranie drzwi, przepuszczanie. Natomiast nie było to takie bardzo nudne i, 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 i zaha- Nie, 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 nie.
No właśnie, czy to nie jest staroświeckie takie trochę, nie?
Bardzo dużo mężczyzn zauważyłam, czuje chyba taką ujmę na tym, o, żeby przestać być dżentelmenem. A my, a my, a my kochamy szarmanckość, maniery, tylko w takiej odpowiedniej dozie.
Mhm. Pierwszy otwierasz drzwi od studia. No właśnie, i dalej.
Wszystkie punkciki były odhaczone, no i e, egzamin zdany. <laughs>
To znaczy?
Nie pytam, co dalej.
Ale ja mam, mam...
Tournée, start, meta, finish, start, meta, finish.
Ja wiem, ale takie jego pierwsze podejście do twojej osoby.
um, nie, wiesz, ciężko tak powiedzieć, bo, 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 bo tak naprawdę rozmawiam teraz o mojej prywatności.
Mhm.
Nie krępuj się, sami swoi.
E, tak, sami nie,
Jesteś wśród
Oczywiście.
nie, nikt nie, tak,
swoich, napij się wody.
Tu jest Kasia, tu są widzowie, widzowie są tacy, Kasia
oczywiście. Nikt nie patrzy, nikt nie słucha.
Tu są dwa słonie, jeden słoń, drugi słoń.
jest taka. Spokojnie, mów.
Bardzo ciężko mi się o tym mówi, bo jest to sprawa całkiem jeszcze świeża i, i, i mam kontakt z tą osobą, zatem mam nadzieję, że też
Słonie są ciepłe.
Śmiało.
nie ogląda. Um, Tematy niebezpieczne, o których właśnie mówiłam, pieniądze, czy, czy patrzenie się takie monotematyczne, jak na obiekt seksualny, tego, to wszystko było unikane. Um, Także to wszystko na mnie zrobiło dobre wrażenie. Otwartość, mówienie, mówienie, mówienie o swoich, o swoich pasjach, o tym, jak spędza wolny czas. Nie był też monotematyczny, nie, nie, nie mówił mi o silnikach diesla i o tym, jaki tam napęd. Nie, nie.
Może być naprzód, bądź na tył, może być też na cztery, na cztery.
I to wszystko spowodowało, że, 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 bardzo, że bardzo dobrze wypadł w moich oczach.
<clears throat>
Ja mam taką wizualizację o tym, jak Kasia mówiła, o tej liście i o odhaczanych punktach, czyli
Mhm. Tak, ja
Tak bardzo
każde zachowanie.
właśnie...
potocznie wszystko i kolokwialnie nazywam, ale no, no, z tego, co, co, co jak rozmawiam z swoimi znajomymi, no niestety każdy tam w głowie ma swój ten wzór drugiej osoby, taki przykładowy.
W takim razie ja mam teraz jedno bardzo ważne pytanie.
Mniej więcej.
Czy to jest rzeczywiście w ten sposób, że Monika, Kasia, spotykacie się z mężczyzną, dajmy na to po raz pierwszy, to on jest ten mężczyzna, z którym chciałyście się spotkać i on po spotkaniu ma na przykład sześć na dziesięć punktów albo trzy na dziesięć. Czy jest wyznaczona jakaś skala według tego, jak się zachowywał, według tego, co robił, czy on jest oceniany i względem tej oceny jest dopuszczany do kolejnego spotkania?
I porównywany na przykład do innych.
Oczywiście w ogóle nie powiedzieliśmy najważniejszym, że, o, najważniejsze, że tak naprawdę czas robi swoje i liczy się pierwsze dobre, pier-, pierwsze wrażenie.
Podobno pierwsze sześć sekund się liczy. I czy się odezwiesz, czy się nie odezwiesz, prawda, czy...
Yy, <laughs> Znaczy, tutaj można polemizować o tej ciszy, o tym milczeniu, bo, bo jest etap w związku, gdzie trzeba nauczyć się milczeć i trzeba czuć się dobrze przy sobie w zupełnej ciszy, że nie uważać tego za dyskomfort, ale to już jakby w ogóle inna bajka.
Tak nas, nasz mózg podobno tak to odbiera, ale... Mhm.
Natomiast to pierwsze wrażenie, tak, że umiemy rozmawiać, chcemy rozmawiać, mamy o czym rozmawiać, e, nie ma takich standardowych faux pas, e, nie naraża się nam, mówiąc o, o rzeczach, których nie chcemy na przykład słuchać, albo robi gesty, których nie chcemy doświadczać. Natomiast później to wszystko robi, czas robi swoje, tak? Nie możemy powiedzieć, że na pierwszym spotkaniu jest osiem na osiem, bo to tak naprawdę z czasem wszystko wchodzi, poznajemy się. Też jest ważne, jak będzie zorganizowane drugie spotkanie, trzecie, tak? Czy zaprosi nas dosłownie na kebaba, czy gdzie nie uważam, gdzie nie uważam, że to za coś złego, tak?
Do McDonalda.
Natomiast czy po prostu na zwykły spacer. Czy, czy będzie po prostu się spinał, żeby, żeby ach i och było.
Mhm.
Nie ma na to, nie ma na to reguły.
Najważniejsze, najważniejsze, żeby na pierwszym spotkaniu miał czyste paznokcie i czyste buty. <laughs> Nie tak żartuję teraz. Chociaż nie, nie żartuję. Paznokcie musi mieć czyste. Eee, no musi zadziałać
Słonie nie mają paznokci.
Słonie nie mają paznokci.
chemia, tak? I to jest, to jest najważniejsze. Czy... I tak naprawdę już nieważne, czy pójdziemy na kebab, czy pójdziemy na jakieś inne fast foody, czy spędzimy czas w parku, w kinie, czy gdziekolwiek. Jeśli nie ma tej chemii, to nic z tego nie będzie.
To nic z tego nie wyjdzie.
Żaden casting nie pomoże.
Żaden casting nie pomoże i żadna lista nie
Żadne odhaczanie,
Żadne odhaczanie.
pomoże, tak?
żaden Braveheart, żaden owczarek, cocker spaniel.
Żadne punkty, żaden Rottweiler,
Nie będzie, nie będzie
Ten
pitbull.
tournée.
Czyli z tego wynika, że, że chemia jest najważniejsza.
owczarek!
I jest, jest jeszcze jedna rzecz, która nam facetom spędza sen z powiek, słuchaj. Na pewno słyszałeś coś o fochu.
Nawet nie jedna. Oj, oj, oj.
Ojej.
Kobiecy foch.
Foch?
Istnieje coś takiego.
Z przytupem. Tup, tup.
To chyba, to chyba nazwa piwa jakiegoś.
Tak, foch.
Są fochy i foszki.
Nowy, nowy browar, tak? Fochy, foszki.
Foszeczki.
Z francuskiego le fochy.
Le foch. To jest straszne.
Le
Moje drogie panie, fochy, my tego nie rozumiemy, nie potrafimy tego zrozumieć. Dlaczego one są... Wytłumaczcie nam to.
No bo wy się niefajnie
No właśnie, wytłumaczcie nam te...
Tutaj oddaję głos.
zachowujecie, więc stąd, stąd ten foch.
Oddaję głos do studia.
E, ja przyznaję, że reprezentuję księżniczki, tak? Czyli kobiety, które lubią być rozpieszczane przez swoich mężczyzn. E, kwiaty, kolacje,
Fochy.
Jak nie ma kolacji, jest fochy.
fochy również.
Jak nie ma kwiatków, jest foszek.
Foch.
Foszek.
E, ale faktycznie przyz-, przy-, przyznaję wam, że, że foch nie jest fajny w związku i staram się tego oduczyć.
Czyli znaczy, że masz.
E, milion.
Każdy ma.
Mhm.
A w studiu się tak fajnie zachowuje. No super.
A w domu foszunio.
Bo, bo,
Foszuś.
Kwaszunie.
słuchaj, tutaj się uśmiecham, a potem, potem wracam do domu i, i mój partner dostaje awans po całym dniu.
A to dobrze, to dobrze. Dziękujemy ci, partnerze.
Trzymaj się dalej. Dziękujemy, że jesteś. Dobrze, że jesteś.
Pozdrawiam.
Bądź dalej.
Jesteśmy z tobą. Yy, właśnie, trochę fochu.
Nie poddawaj się.
O, u ciebie jak?
No ten foch jest i mi się wydaje, że u was tak samo jest. Nie, nie, a nie macie takiej ujmy czasami?
No, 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 ho, ho, ho.
Prosimy, nie, absolutnie.
Nie, no.
Korona z głowy czasem nie spadnie, nie macie?
Nie, nie.
Mają, czasami mają,
Oczywiście, że macie.
Ja w
oczywiście, że tak.
Myślę, że to jest taka, to jest, to jest natura ludzka,
życiu.
Czy widzisz na mojej głowie koronę?
bez względu na płeć.
Bo spadła!
Spadła! <laughs>
<laughs> O właśnie.
I się nie fochuje z tego powodu.
I jest w porządku. Nie, u nas nie ma fochu w życiu. Czy myślisz, że my moglibyśmy mieć fochy?
Myślę, że tutaj powinniśmy jedną miarką jednak mierzyć, bo to bez względu na płeć.
No dobrze, w takim razie co mamy robić, jeżeli występuje ten foch? On czasami występuje z przyczyny pewnej, czasami, nie oszukujmy się, bez przyczyny.
Z przyczyn naturalnych też, bez przyczyn.
Jest foch, foszunio, foszek, foszuś. Co w tym wtedy robić?
Foszulek?
Przeczekać?
Co ja myślę, że mogę mówić tylko i wyłącznie za siebie, tak samo Kasia i każda inna kobieta. Yy, jeśli chodzi o moją osobę, to po prostu przeczekać, tak? Wyjdź do drugiego pokoju, poczytaj gazetę, poglądaj mecz i, i, i poczekaj, nie, poczekaj,
To później będzie, że się nie odzywasz się do mnie.
Nie kochasz
aż ja
Nie chcesz
mnie!
przyjdę do ciebie i, i sama się przytulę.
rozwiązać tych spraw, które mamy.
Nie nawarstwiajmy ich.
Ale jak sam zaznaczyłeś, to jest tylko foch, a foch to bzdura, czyli to nie są żadne większe problemy,
Tak. Coś błahego, no.
To skończmy z nimi
tak?
To po co one są?
całkowicie. Dajmy sobie z tym spokój.
Staramy się, naprawdę się staramy.
Pracujemy nad tym. Bo są takie sygnały dla mężczyzn, że chyba nie do końca wszystko coś zostało wyjaśnione, wtedy jest taki mały foszek, no. A, a, a nuż, może dojdzie do rozmowy, nie dojdzie, tak? No, najczęściej wolimy przemilczeć.
Ale...
Chyba, chyba, że jest to foszek kwiatowy. Daj mi w końcu te kwiaty.
Na przykład.
Foszek kwiatuszek, tak?
<laughs>
O matko...
Foszek kwiatowy. Sebastian, słyszałeś o czymś takim? Foszek kwiatowy?
Już właśnie słyszałem.
Foszek kolacyjny? <laughs>
Foszek kwiatuszek, tak nazwijmy, bo, bo... Ale...
Foszunio, kwiatusiunio. <laughs> Na przykład.
Jesteśmy na wizji, słuchajcie, jesteśmy na żywo. Miejmy nadzieję, że kiedyś przyjdzie do nas pan psycholog i rozwieje nam wątpliwości tak stricte merytorycznie i naukowo, jak walczyć z fochami, czy w ogóle jest jakaś szansa.
No wyobraźcie sobie, gdyby tych fochów nie było. Wyobraźcie sobie wie-
Ten świat byłby piękniejszy.
Widzę to, widzę to.
wieczną sielankę.
Utopia.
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 Nuda.
Chociaż w takim razie nie biegniemy w trakcie fochów, czekamy i staramy się rozumieć, że coś tam jest nie w porządku, jak jest foch. Nie wiem jak ty, Sebastian, ale ja myślę, po tym programie nauczyłem się dużo od rad naszych dziewczyn.
Dlaczego dokładnie?
Na przykład podać koc, kiedy zimno.
Podać koc, kiedy zimno, a nie kazać biegać na przykład.
No ojej.
A nie kazać biegać po ten koc.
Kochanie, zimno mi, to idź się przebiegnij. <laughs> W takim razie w ten sposób już nie mówimy, nie będziemy tego praktykowali.
Dobra.
I o ile mówi się, że kobiet nie da się zrozumieć, że nawet nie warto próbować ich rozumieć, o tyle myślę, że trochę my i widzowie po tym programie się nauczyli.
Widzisz, warto próbować zrozumieć, bo y, tak naprawdę właśnie podczas rozmowy z Kasią i podczas rozmowy z Moniką tak parę rzeczy sobie uzmysłowiłem w tej mojej łepetynie, że, żeby połączyć trochę tą moją rasowość, żeby tego więcej było i... Ale tak, pytaliśmy was o, o różnicę mm, między kobietami a mężczyznami. Zarzucaliśmy wam różne rzeczy, a gdybyście teraz mogły odwrócić pałeczkę, dajemy się pobić. Co nam zarzucacie?
Co robicie?
Że jesteśmy słońmi.
No, no.
<laughs> Dwa słonie.
Oprócz tego, tak, oprócz tych słoni.
<laughs> Oprócz tych słoni.
Dostaliśmy informację, że mamy trzy
Mm.
Cztery słonie.
minuty. Mamy trzy minuty, to są wasze trzy minuty, sto osiemdziesiąt.
Wasze trzy minuty, ym, słuchajcie, zróbcie półtora, żeby miały y, mało do rozmowy.
sto osiemdziesiąt sekund, sto siedemdziesiąt dziewięć.
Słuchajcie, deska toaletowa, tak? Takie przyziemne, normalne.
No to przyziemne, ja nie, ja to zawsze zamykamy,
Codzienność.
Zamykamy.
bo to, to jest norma. Tak.
Tak, tak, to jest oczywiste.
Skarpetki dwa. Też w pary
Skarpetki.
Dwie skarpetki, dwie, zawsze dwie są.
i gdzieś tam do pufy, tak, do komody.
Oczywiście. Idziemy dalej, bo to...
E, już nie, nie będę, już nie będę was zmuszać do pomagania mi w sprzątaniu, ale jeśli to mieszkanie zostanie posprzątane, to dbajcie o ten
Punkt dla mnie, punkt dla ciebie.
Tak.
porządek.
Nie, to jest czysto.
<laughs>
Jeżeli nie pomagacie, nie przeszkadzajcie. O, w, w myśl tej zasady.
Ale był taki kawał, słuchajcie, a propos tego, y, siedzi facet przy internecie i kobieta do niego mówi: y, kochanie, czy ja mogę wejść chwilę na neta? A on do niej tak: ja ci się do twoich garów nie wtrącam. To jest na, na takiej samej zasadzie, słuchaj. Dobra, sprzątanie, okej, idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Y, otwierajcie nam drzwi, przepuszczajcie jako pierwsze.
Mhm.
My nie jesteśmy feministkami. I myślę, że nawet feministki tego potrzebują.
A, ale już mi tutaj się nasuwa temat, słuchaj.
Dokładnie.
Ja zawsze mówię, że jeżeli ja wchodzę pierwszy do domu, to tylko po to, żeby sprawdzić, czy w środku nie czai się złowrogi pies, czy tam nie ma bomby i
Dokładnie. Cocker Spaniel.
Owczarek, cocker spaniel,
<laughs> Owczarek.
owczarek. I za, za, <laughs> zawsze mówię, że to po to, żeby sprawdzić, czy dziki zwierz nie grasuje w środku, czy coś się nie stało, ja po prostu własną piersią chronię życie innych.
pitbull zamknięty.
Dlatego.
I, i, i jest...
I słuchajcie, bo nie słuchacie. Słuchajcie nas.
A to już mówiliśmy o tym.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Usłyszcie. To
Co
Słyszymy.
jest, to jest problem numer jeden.
mówiłaś?
A później odbierają nas, że my dużo mówimy. I gdzie jest ta treść?
Tak.
Gdzie jest to apogeum w ogóle? Gdzie jest to sedno, tak?
A.
Jeszcze raz?
O!
<laughs>
<laughs>
Czyli mamy rozumieć wasze znaki, yy, mamy was słuchać. Yy, ja bym chciał, żebyście, no, imie-, mówię w imieniu wszystkich facetów, starajcie się do nas mówić proste, zwięzłe komunikaty. Kochanie, posprzątaj. Kochanie, yy, weź, wrzuć te skarpetki do, yy, nie wiem, do kosza. A nie, zostawiłeś jakiś taki brud tutaj, wiesz, tak jest niefajnie. Mówcie do nas wprost.
piętnaście minut.
Dobrze, ale ty usłysz ten komunikat. Kochanie, wyrzuć te skarpetki.
Właśnie.
A nie, no to wtedy usłyszę na bank.
To jest w ogóle ten przykład też, że jesteśmy z Wenus, bo my używamy właśnie metafor.
O, to jest dobry przykład.
Mhm.
Przynieść, y, jest mi zimno, tak? A, a wy dosłownie przynosicie ten koc, no.
To w końcu, kiedy usłyszycie komunikat,
Ten ból.
Mm.
wyrzućcie skarpetki, posprzątaj po sobie, to błagam, bo to jest wasz problem numer jeden.
Zróbcie to.
Zaraz.
Zaraz.
Słonie nie noszą skarpetek i tym jakże optymistycznym akcentem, optymistycznym dla nas, ale tak na serio, yy, mam nadzieję, że nauczyliśmy się, Adamie, razem, yy, razem z widzami wielu rzeczy dotyczących podejścia do kobiet.
<laughs> Z tym nastrojem.
Pewnie już nie pamiętacie, co mówiłyśmy.
Yy, słuchaliśmy, słuchaliśmy.
Nie. Słuchaliśmy, byliśmy otwarci na wszelkie uwagi.
Sprawdzę w Wikipedii, czy słonie mają dobrą pamięć. <laughs>
<laughs> To jest zupełnie inna sprawa. Myślę, że zarówno dla Was, jak i dla wszystkich mężczyzn oglądających dzisiejsze drugie śniadanie przy kawie, ten odcinek był bardzo pożyteczny i który, mam nadzieję, przyniesie dużo dobrej, pozytywnej nauki dla wszystkich naszych widzów na kolejne dni i kolejne spotkania z pięknymi kobietami.
W kolejnych męskich odcinkach będziemy także poruszali tematy kobiece w troszkę innym gronie, ale to już, już za tydzień.
Serdecznie zapraszamy i dziękujemy za dziś.
Nie słyszę pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero, ale do widzenia.
Do zobaczenia.